Witam Was serdecznie, Max Payne P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden. W tym odcinku z powrotem wracam do Junior Teamu. Tym razem będą to warunki deszczowe. Co do ostatniej aktualizacji, chciałem tutaj nawiązać do tej opcji, która tutaj się pojawiła a propos konfiguracji kontrolera. Chodzi tutaj o te ustawienia, które wspomniałem w ostatnim odcinku. Chodzi tutaj o te żyroskopowe, bo mamy tą kalibrację, możemy tutaj sobie naprawdę, jeżeli chodzi o gałki analoga, naprawdę tutaj tą krzywą sobie ustawić, jak nam się naprawdę podoba, ale mamy też tutaj takie, taką funkcję po tej aktualizacji, jak, jaką jest tutaj żyroskopowe takie ustawienia. Moim zdaniem trochę twórcy firmy Milestone popłynęli z tym, naprawdę. To jest fajne, ta funkcja, jak widać tego pada z P S cztery, ta funkcja jest dobra do pilotażu samolotem, naprawdę, to by było fajne, ale w grze motocyklowej coś takiego, że możemy przechylić pada i po prostu będzie on nam jeździł, nie wiem, do przodu, do tyłu, jakie, jakkolwiek, no to jest takie troszkę dziwne. Nie wiem, czy ktokolwiek by to testował, myślę, że wiele graczy tutaj to testowało, ale myślę, że no nie zda to praktycznie egzaminu, bo jak tutaj pokażę myszką, to lepiej już tymi po prostu gałkami tutaj operować, niż po prostu tym tutaj się no sugerować. No zobaczymy, co jeszcze oprócz tej aktualizacji jest, oprócz tego żyroskopowego ustawienia, bo tak jak mówię, można tutaj sobie pograć na padzie, jak tutaj widać, z Xboxa, z P S cztery, po prostu z klawiatury. No to co do mojego odcinka, chciałem tutaj też poinformować, że to będzie mój e, ostatni odcinek, e, bo już mamy tutaj Walencję i wyjeżdżam w podróż służbową. E, nie będzie mnie dokładnie dziesięć dni. Myślę, że jak po tej podróży wrócę, to będzie kontynuacja tutaj MotoGP. Bo jak widzę, twórcy tutaj nie umyli rąk. Po prostu jeszcze coś tutaj robią w tej grze, bo moje zdanie jest takie, że powinni po prostu, jak tylko się skończy sezon w listopadzie MotoGP, to zacząć pracę nad kolejną częścią, żeby ją po prostu ulepszyć. Co do tutaj mojego Junior Teamu, to też tutaj będzie fajny odcinek, bo tym razem, jak tutaj widać, Jest tutaj Kazami. Akagi bardzo dobrze się spisał propos Red Bullu. Najlepiej pojechał, miał szansę na e, pierwszą trójkę. Dlatego jeśli chodzi o tego zawodnika, to on w moim zespole, on tutaj zostaje. Ale propos Kazamiego, dzisiaj w tym odcinku będzie ważna sprawa. Czy ten zawodnik na deszczowych warunkach będzie on, jak tutaj widać, ekspertem. Jeżeli się spisze, myślę, że dam mu szansę i będzie jeździł w następnym sezonie, czyli w tym samym tej składzie. Ale zobaczymy od tej Walencji, bo jak widać już w Malezji nawet tutaj się poprawił, był dziewiąty, w Australii czternasty, Tajlandia trzynasty, Japonia jedenasty, więc jak widać już tutaj jest postęp tego zawodnika. Co do e, tutaj Akagiego, no to można tutaj zobaczyć dziesiąty, tutaj troszkę słabo, czternasty, Australia dziesiąty i Malezja ósma pozycja. No widać, że jest naprawdę dobrze, ale jak sobie kliknę jeszcze raz, proszę, tutaj pole position na trasie tutaj zdobył pole position. I to była trasa w Australii, ale niestety spadał z miejsca na miejsce, jednak tutaj pisze, że jest geniuszem. No, kto wie, może jakby miał lepszy motocykl, może by tutaj osiągnął lepszy rezultat. Ale jak widać, jest to opcja dopracowana, jeżeli chodzi o te tutaj statystyki naszych zawodników. No to tutaj przejdziemy do naszych wzmocnień. Stać było mnie, więc ta, taki palec wskazujący sobie tutaj dałem, sto pięćdziesiąt tysięcy dałem, prestiż plus pięć procent. Naprawdę coraz większe tutaj kwoty, jak widzę, to jest dwieście tysięcy, tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt tysięcy, tutaj sto osiemdziesiąt, trzysta tysięcy i tutaj mózg, tutaj też jest na trzysta tysięcy. Myślę, że dopiero będzie kolejny sezon, żeby już tutaj fajnie w stu procentach to śmigało. Propos menadżerów, myślę, że tutaj będzie bez zmian, bo ranga S plus to jest praktycznie chyba najwyższa w tej grze, chyba że jest S z dwoma plusami. No, tak myślę, że tutaj będzie naprawdę dobrze. Dobra, propos Junior Teamu, no to będzie fajnie przetestować e, właśnie warunki deszczowe. No, mogę powiedzieć, że naprawdę to jest bardzo fajny sezon, bo tylko w Walencji tutaj pada. Naprawdę, cały sezon miałem suche warunki, tylko w Walencji tutaj pada. No, naprawdę tutaj tak czasowo też ładnie jechałem i mogę tutaj się pochwalić, jak jechałem w Malezji, e, złamałem barierę dwóch minut e, propos Ducati, tego motocykla.
Ale teraz się zajmiemy tutaj Junior Teamem. Jeszcze tak powiem, że oglądałem też, bo se pobrałem Szybkich Wściekłych. Jak ktoś ogląda Szybcy Wściekli, część dziewiątą. Ja raczej mam taki sentyment, że pamiętam jedynkę, dwójkę i Tokyo Drifta, ale już ta czwarta, piąta, szósta, Szybcy Wściekli, no to mogę powiedzieć, że ten film no przesadzony, takie nierealne sceny są. No oglądałem, bo oglądałem, ale naprawdę już mi się to nie podobało. Tak jakby oni szli w jakąś komercję, jeżeli chodzi o te filmy. Jeżeli chodzi o trailer, naprawdę mi się spodobał Venoma część druga, bo jedynkę oglądałem, Venom dwójka to pewnie do kina nawet pójdę,
We're moving now to the Moto three class grid, where engineers and technicians are ironing out the last few details before the race starts.
bo naprawdę fajnie to wyglądało. Trailer, dobra. No to zaczynamy tutaj wyścigi. No Kazami tutaj ładnie. Chociaż jako ekspert z pole position e, będę chciał tutaj podpatrzeć jednak tych dwóch zawodników, bo jest na co tutaj zwrócić uwagę. A propos jeszcze takiej kwestii, ja sobie troszkę e, kontrast zmniejszyłem, bo naprawdę ta czerwień ostatnio w tych odcinkach wręcz mnie troszkę raziło, ale wszystko będzie jasne, jak tutaj na deszczowych warunkach sobie radzi także Akagi. Bo może być tak, że zobaczymy. Romano Fenati, jak widzę tam z tyłu. Gaz, gaz. No, ale też mam taką, mm, też takie wrażenie, czy da radę jeździć w tym samym teamie następny rok? Czy tylko są to roczne kontrakty propos e, mojego zespołu? Okaże się. Tutaj się okaże, dobra. Ładne tutaj były pokazówki z tego. Tym razem helikopterowa kamera. Myślę, że sobie teraz tutaj poprzestawiamy e, i będziemy mogli zobaczyć właśnie tego zawodnika Kazamiego. Bardziej będę tutaj się skupiał nad Kazamim, bo jednak jest ekspertem od warunków deszczowych. Dobra. Kamera telewizyjna. Jak on tutaj wchodzi w te zakręty, troszkę za szeroko, już tutaj widać. Jak ktoś się tam przewrócił. No tutaj Się dzieje, się dzieje. Tak, oglądałem ostatnie e, takie odcinki właśnie z moich tutaj debiutantów, to praktycznie wszyscy jechali, a w realu wiadomo, że ktoś się po prostu no przewraca, nie? A tutaj widać, on za głęboko te zakręty pokonuje. Jakby prze, przeciwnik się y, wywrócił, no to mogę powiedzieć, że no po prostu on to właśnie tutaj za szeroko trochę, zaprasza zawodników, oj, ale wtopa, najechał na niego. Helikopterowa kamera. Najechał na ten motocykl, niestety tam się przewrócił, tam też są wywrotki, ale tutaj się zaczyna robić. No to już jest out race. Kazami niestety jest out. Niestety tutaj się przewrócił, najechał na ten motocykl. Mógł trochę zawęzić ten zakręty, bo zauważyłem, że on się tak jakby wpakował w tego zawodnika, ale tutaj ładnie, ładnie zacieśnia. Akagi, Garcia, o kurde, tutaj trzeba popatrzeć, bo on jest jednak naprawdę na pozycji czwartej. Może jeszcze powalczyć z Garcią. Tym razem będzie to odwet za wyścig w Red Bull Ring, bo on przegrał z Garcią, jak sobie teraz przypominam, bo obydwa te motocykle są z firmy GasGas, ale to są napra- naprawdę taka e, K T M. O, obraca się, obraca się Garcia. Już wcześniej wspominałem, że tak jakby ktoś nalepkę na baku dał i powiedział, no to jest K T M. Ale taka jest prawda, że GasGas chcą wypromować jednak tutaj tą firmę. Zobaczymy, jak to będzie, bo tutaj bardzo blisko zbliża się Dary Binder. Naprawdę, to jest zawodnik doświadczony i będzie bardzo ciężko tutaj naprawdę z tym zawodnikiem. Ale wszystko zależy, teraz się podpatrzę, jak on tutaj w zakręty wchodzi, bo on tutaj wchodzi właśnie tak ciasno, ciasno, to, to jest dobre. Tutaj jest dobre. Niepotrzebnie się obracasz normalnie jak jakiś amator. Czemu on to robi? Sprawdzimy. Czy Binder jest w stanie zaatakować Akagiego? Czy się obroni? Na razie dopiero to jest drugie okrążenie. I tutaj z perspektywy takiego, no miałem takie wrażenie, żeby jednak tak, o tutaj, może tutaj. Nie, tutaj będzie za.
Z przodu. Ale widać, jak te jeszcze teksturowo powinno być jeszcze tak dopracowane, jeżeli chodzi spod kół ta woda pryskająca praktycznie w kask mojego zawodnika. Nawet nie widać, żeby on miał tutaj jakąś kroplę, jak widać. Ani tutaj z przodu, z, z kokpitu. Ja z kokpitu w ogóle no nie widzę żadnej kropelki. A przecież Garcia jedzie przed nim. Powinno coś takiego być, że jednak widoczna by ta była ta woda. O, teraz ta woda jest pryskająca, ale na szybie po prostu ani nawet kropli nie ma. No troszkę tak, no jeszcze takie potrzebował, potrzebowałaby ta gra takiego troszkę dopracowania bardziej. No bo jak w tą grę gram już dobre, no z kilka miesięcy, ale jeszcze wychwytuję te szczegóły, które należy jeszcze tutaj troszkę poprawić. Ta, ta, ta tutaj Garcia. Garcia troszkę za szeroko pojechał, ma szansę. Jak widzę, Acosta tutaj zmierza tylko po zwycięstwo. Ale tutaj się bardzo zbliżył, owiewka już wystająca jest Bindera. Garcia ma szansę. Jak będzie miał końcówkę, ma szansę. Bo widać, że w środku zakrętu jest szybszy od Garci. Na hamowaniach też. Ale na prostych. Tutaj będę chciał zobaczyć. Powinien się pod tunel aerodynamiczny schować, a on tego nie robi. Dlatego traci. Oj, oj, tutaj. Na dohamowaniu będzie blisko. Nie, niestety zamknął drzwi Binderowi. Jeszcze tutaj spojrzę, bo Binder tutaj naprawdę jest bardzo bliski. Czy będzie powtórka tego samego wyniku? Przechodzimy do kamery helikopterowej. Muszę to zobaczyć, bo jednak Garcia troszkę uciekł mu, a Binder tutaj widać, że sobie szykuje mojego zawodnika na wyprzedzenie. Oby tutaj mu się nie dał, naprawdę oby się tutaj nie dał, bo naprawdę powtórzenie tego sukcesu byłoby naprawdę bardzo dobre, bo Kazami naprawdę zawiódł mnie tym upadkiem. Miał pokazać, że na warunkach deszczowych jeździ bardzo dobrze. No, więc jego los jest na razie na wielkim zna- znakiem zapytania, bo jak zobaczę lepszego zawodnika, no to może Kazami się tutaj no, z nami pożegnać. Ale propos Akagiego, ten zawodnik cały czas jest naprawdę w bardzo dobrym W bardzo dobrej formie. Już dwukrotnie udowadnia, że na słabszym motocyklu może powalczyć. Może powalczyć nawet o topową trójkę. Ale Binder, Binder tutaj się zbliża do, na dohamowaniu. Nie, dobrze, zamknął tutaj dobrze drzwi. Jak tutaj fajnie widać z góry, z tej helikopterowej kamery, no naprawdę tę szybkość, prędkość tego motocykla. Ach, mocniejszy ma Binder, ma troszkę mocniejszy ten motocykl. Dobrze, że nie wykorzystuje, nie zacieśnia mocno tych zakrętów, bo byłoby ciężko. Garcia jednak troszkę za, za daleko uciekł, za daleko. To widać tak jakby Akagi zaczął troszkę słabnąć. Ale zobaczę jak teraz. Teraz można sobie przysłuchać się, jak ten motocykl jeździ. Tu dodaje gazu, tu puszcza gaz, to słychać. To nawet słychać, kiedy ten zawodnik puszcza gaz, kiedy dodaje. O, puścił gaz. Oby walczył, oby tutaj walczył, zachował tą pozycję. Dobra, telewizyjna kamera. Myślę, że już będzie do końca. I live timing na żywo. Chyba jest pokazane więcej, e, więcej tutaj zawodników na live timingu. Coś mi się wydaje, że nawet pełna lista jest wystawiona, dwudziestu dwóch, jak patrzyłem w klasie królewskiej, to chyba maksymalnie można było dwudziestu dwóch dojrzeć zawodników. Ale tutaj ostatnie okrążenie, Dary Binder, będzie ciężko. Jak widać, tutaj się wysunął. Aj, tutaj ostatnie okrążenie. Nie, nie, przyblokuję mojego. Tutaj przyblokuję. Chyba że mój teraz wyjdzie na dohamowaniu. Jest, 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 blisko. Zacieśnią. Jest, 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 obronił. Obronił pozycję. Widać, że z Binderem będzie walczył. Ramię w ramię. Tak, jednak go troszkę wypluło. Jednak go troszkę tutaj wypluło. Jest blisko, jest blisko Bindera, ale stracił trochę. Będzie ciężko, będzie tutaj naprawdę ciężko. Przetasowali się. Teraz, teraz, teraz powinien tutaj zaatakować na tej prostej.
Ach, odprostował się niepotrzebnie, mógł normalnie do końca pojechać. W tych zakrętach będzie bardzo ciężko. Jednak Binder jest bardziej doświadczonym zawodnikiem, ale tutaj wiem, że był dobry. Tutaj wiem, że był dobry. Niech się napędzi i w ostatnim zakręcie to zrobi. Teraz, teraz by musiał opóźnić hamowanie, niestety. Brakło go. Brakło, brakło tutaj. No, niestety, tutaj przegrał milimetrami, ale było blisko.
So while Parc Ferme starts to fill up with today's top performers, let's take a quick look at the confirmation of the Moto three race results.
Dobrze naprawdę pojechał. Jak widać, Akagi tutaj mnie nie zawiódł. Po raz drugi pokazał klasę. No i z pewnością tutaj Akagi ma już przepustkę, że na pewno znajdzie się w moim zespole w następnym sezonie. Masia, Sala, Antonelli, Kazami. Niestety bardzo słabo. Propos teraz podsumowania takiego, e, chciałbym tutaj zobaczyć, jak tutaj wygląda sytuacja punkta, punktowa. Jest w piętnastce. Nie dość, że dobrze jechał w każdym wyścigu, notował wyniki w pierwszej piętnastce, chyba raz tylko podpadł, chyba w Ameryce był szesnasty, poza e, tą moimi osiągnięciami, ale tutaj reszta bardzo ładnie jechał. sto punktów, jak na debiut, ładnie. E, propos Kazamiego, jest, znalazł się. Na szczęście w pierwszej piętnastce się znalazł, jeżeli chodzi o walkę na koniec sezonu, ale całkowita klapa była propos naprawdę ostatniego wyścigu. No niefortunnie tutaj się zawodnik przewrócił, tamten wykorzystał tą sytuację, ale za szeroko te zakręty robi te Kazami, zauważyłem. Za szeroko. Ósma pozycja. No ładnie wyprzedzili tutaj Maxa Biaggiego team. No tutaj naprawdę jest postęp, jest postęp, bo chyba byli na dziewiątej pozycji ostatnio, jak tak patrzałem, a teraz widać, że jest.
Hello from the Ricardo Tormo circuit in Valencia, and welcome to the latest round of the World Championship and the MotoGP race.
No i myślę, żeby już tutaj zakończyć ten odcinek.
As you can see from the footage, the skies are clear at the moment, but there's still a thick layer of water on the track.
Jak wam się podobało, łapa w górę, komentujcie, bo naprawdę w następnym sezonie będą emocje.
That's gonna give the riders a very hard time.
Ale tak jak mówię, jadę w podróż służbową, więc tutaj będzie taka lekka przerwa. A teraz po chwili Jeszcze tutaj będzie klasa królewska.
We're moving now to the grid where the MotoGP riders are ready to start the race. The tension is sky high, but these guys are seasoned pros. They can withstand any kind of pressure.
Ja myślę, żeby już zakończyć ten odcinek i w następnym odcinku właśnie pokazać tą klasę królewską. Także do zobaczenia.